Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kamaz, a w tym odcinku zobaczymy sobie Kilanę, a w zasadzie to zobaczymy, jak wbijamy na niej 3 MoE, brakuje aktualnie 0,45, wymagania 2700, także takie dobre, dobre 4, no coś około 4000 myślę, że tutaj trzeba zrobić. Mapa to fiordy i naszym tutaj celem będzie podjechanie pod to chyba od razu. Zobaczymy, czy to się uda. Wybraliśmy zestaw z optyką, dosyłaczem oraz turbo. No i zobaczymy, czy uda się tam przejechać. Optyka wybrana ze względu właśnie na próbę spotowania tych pojazdów ukrytych w krzakach. Wjeżdżamy w pierwsze tempo. Myślę, że nie będę się tutaj akurat zastanawiał. Kilaną będę mógł się wymieniać, zwłaszcza z takim STA1. W zasadzie wymarzony czołg. Jakby on tutaj piknął gdzieś, to byłoby wspaniale. Niestety ja tutaj nie mam na niego bicia. Mógłbym też spotnąć to, ale na snajpie jest tylko móc, więc to jest kompletnie nieopłacalne dla mnie. Mamy 50 TP, także przeładuję sobie złoty pocisk. Dzięki, dzięki, że mnie popchnąłeś. Idealnie to zrobiłeś, kolego. Idealnie mi zepsułeś pestkę, także coś pięknego. Teraz będziemy czekać na pomoc naszego TVPK, który powinien tutaj się niedługo uruchomić. No chcesz, to jedź, ja cię tutaj nie trzymam. Myśmy się źle nie zrozumieli. Czy ten Polak strzelił? Nieważne, bo my dajemy tutaj mu we włazik za 700. No to chyba on strzelił i tymczasem się schowa. Na nieszczęście Czarfutur. Uuu, i z 5. Wjechał sobie środkiem. Ale my jesteśmy teraz już od niego w miarę safe i koledzy dobijają nam TPK. My teraz nie będziemy się tutaj jakoś specjalnie zastanawiać. Poczekam tylko, aż zniknie mi spot i ja będę jechał tutaj spotować tego Astona i resztę. Mam nadzieję, że to się uda. Wiem, że jest tutaj jeszcze Nomad RHM E50. No jego się tutaj akurat nie spodziewałem. Mamy tego RHM-a również. Dobrze, jakby nasi go tutaj Jakby mi jeszcze pestkę pomogli z nim. Udało się pestkę pomóc. Cudownie. Kobra wygląda, jakby się cofała. Jest tutaj Aston Rex, który lepiej, żeby nie dał nam swoich wszystkich pestek. Okej, nam losuje. Szczęśliwie. Musimy teraz chyba poczekać, aż nam zniknie ogłuszenie. 7 sekund, czyli akurat jak przeładujemy, to damy już tą artę bez ogłuszenia. Okej, udało się ładną pestkę dać. Mamy 3400. Ja sobie odpuszczę to E50M i postaram się pojechać po drugą artę oraz kobrę. Jest jeszcze IS-5, także na tych trzech czołgach muszę tutaj wbić jeszcze pozostałe 0,19. Ładowałem sobie golda ze względu właśnie na tę kobrę. I w zasadzie to jeden strzał wystarczył. Szkoda, że Progetto mnie tutaj zblokowało, bo nie mam teraz i cel, i kierowniczego, kierowcy oraz ładowniczego. Miałem chwilową zwiechę, ponieważ zastanawiałem się, gdzie może być artyleria. I w zasadzie to dziwi mnie, że ona jeszcze nie strzeliła i że nie dostała spota. Fajnie byłoby dać jeszcze pestkę w tego Isa. Na moje nieszczęście jestem dla niego na hita i to nie ja nie mogę na niego piknąć, niestety. Ponieważ on jeśli będzie miał pocisk kumulacyjny. Udało się dać jeszcze pestkę za 800, także fajnie. Już się bałem, że jej nie dam, ponieważ no, podbiło mnie delikatnie tutaj na tej skarpie. Jeśli chodzi o Kilanę, to zaraz sobie powiem o jej charakterystykach. W zasadzie to była taka szybka bitwa, 4:30, że nie zdążyłem nic powiedzieć, ale w skrócie no to mamy tutaj właśnie tę specyfikę działa, która tutaj na blisko, czyli na 50 metrów strzela za 700, natomiast im dalej, tym ten damage mniejszy, przykładowo na 500 metrów jest tego damage'a 350, a to sobie zaraz powiemy po przeanalizowaniu właśnie wyników bitwy. Mamy trzy biegłości, na koniec fajnie wyszło odznaka mistrzowska pierwszej klasy, duży kaliber. Na dziesiąteczkach taka bitwa, użyjemy sobie jeszcze tutaj buścika. 500 damage'a po spocie, czyli w zasadzie mało. No, jeśli bym szybciej podjechał, ewentualnie jeśli te czołgi z środka, tam te EBR-y, EBR chyba to był, prawda? Ewentualnie tak, EBR i Buraska, oni tutaj tego damage'a po spocie trochę mi ukradli oraz 4400 prawie damage'a strzelanego, 4 fragi.
No dużo fragowałem, ale fragowałem za duży damage przede wszystkim, także to jest bardzo ważne. 1300 bazowego expa, także bardzo fajna bitwa. Tutaj żeśmy za dużo chyba z golda nie korzystali, jedynie na tego Polaka, więc zarobiliśmy jeszcze 20 tysięcy. No skuteczność tutaj pocisków była dosyć dobra. I tak, przejdźmy sobie właśnie do tych pocisków, które na blisko strzelają za 700. Mają bardzo dobrą penetrację, ponieważ 270 oraz 1400 prędkość pocisku, co jest bardzo dobrym wynikiem, jednak prędkość pocisku jest dziwna, bo raczej tym czołgiem staramy się jechać na blisko i strzelać właśnie za ten duży damage, a na daleko jest on po pierwsze niecelny, po drugie no to przeładowanie jest za długie, żeby strzelać tym za 300 na przykład, czy tam 350, 400, więc to jest takie nie do końca opłacalne. Na goldzie mamy więcej penetracji, bo 302 oraz prędkość pocisku 1700. A jakie mamy dające taki sam damage z każdej odległości, jeśli przebijemy penetracji 80, czyli całkiem nieźle, no i prędkość 835. Ja tutaj grałem na dwóch zestawach, turbo, optyka oraz dosyłacz. Jak widać, brakuje mi nieco tutaj tego zasięgu widzenia o 7 metrów. Dlatego przydałoby się tu właśnie też różowa optyka. Niestety mam jedną tylko w swoim magazynie, jest ona w zasadzie użyta w Gronkiewiczu. Drugi zestaw to zamiast właśnie optyki ulepszone wzmocnienie. Modyfikacje polowe, coś tutaj chyba dałem. Dałem tutaj do rozmiaru okręgu celowania oraz do zasięgu widzenia. Właśnie to jeszcze ten boost dałem. Natomiast no on nie pomógł. I tutaj jeszcze zwiat sobie podboostowałem, także nie wiem, czy nawet z różowym modułem tutaj będzie to 445 metrów. Sesja z dziś dosyć dobra się trafiła, bo 4700 na 875, także takich sesji jak najwięcej tutaj bym chciał. 2700, tak były wymagania na to trzymałem, mi się udało to zrobić w 84 bitwy, 2700 średniego damage'a oraz 500 spota. Jakichś takich mega kozackich bitew nie było, jak widać tutaj 5500 najwięcej uszkodzeń w bitwie, czyli takie nic takiego nadzwyczajnego. Na 100% jest tutaj 3000 około, może 300, 300 mi się coś takiego kojarzy, także będzie jeszcze trochę do pogrania na tym czołgu. Raczej poniżej 100 bitew się to nie uda, bo w 16 bitew to musiałbym 5% 0,4 wbijać około. No to raczej byłoby nie 0,4. Trochę mniej <laughs> w każdym bądź razie, ale no raczej będzie to ciężkie do osiągnięcia.
Jednakże ten czołg jest dosyć przyjemny. Uważam, że jest słabszy niż Gronkiewicz właśnie na swoim tierze, ale jest i tak całkiem, całkiem w porządku. I co, to byłoby tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnych, być może właśnie z wbicia 100% na nim. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!